Szanowni Państwo, kochani mieszkańcy miasta i gminy Busko-Zdrój, jesteśmy tutaj wspólnie dzisiaj z panią Agnieszką i z Bartkiem, druhem z O S P Mikułowice, żeby Państwu podziękować w imieniu nas wszystkich, w imieniu władz gminy, ale w imieniu powodzian, w imieniu mieszkańców, wszystkich zaangażowanych w zbiórkę darów dla powodzian na południu i zachodzie naszego kraju. Szanowni Państwo, to kolejna zbiórka z Buska, z naszej gminy. Był już transport do Kłodzka, był transport na Głuchołazy, teraz ten transport, który tuż za nami, jak Państwo widzicie, się organizuje, on pojedzie do Lądka-Zdroju. Kochani, wszystkim dziękujemy za zaangażowanie. Ta akcja naprawdę potwierdza, że wszyscy mamy wielkie serca. Cała Polska włączyła się w akcję wspierania powodzian. Nie mogło tam zabraknąć mieszkańców naszej gminy, za co wszystkim z całego serca y, dziękujemy. Kochani, są informacje takie z terenów zalewowych, że, czy popowodziowych, że mniej potrzeba już dzisiaj żywności i, i płynów, więcej środków czystości, sprzętu takiego, który będzie pomocny w odbudowywaniu miast i w porządkowaniu tych terenów popowodziowych. Jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję. Trzymajmy się razem.